Georgina Gryboś i kolejna audycja Rewizje. No i proszę Państwa, ja oczywiście z tej mitologii wyjść nie mogę, wiele do odkrycia, więc no, muszą <laughs> Państwo niejako ze mną zostać w tym chwilowym szaleństwie, które, które na razie trwa. Do tego szaleństwa dzisiaj zaprosiłam znakomitą rozmówczynię, świetną redaktorkę, fantastyczną autorkę, podcasterkę i to nawet autorkę podcastu roku, proszę Państwa. Więc będzie dzisiaj gadulstwa co niemiara. Karolina Oponowicz, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Georgino, dzień dobry Krakowie.
Tak, bo tu jest, proszę Państwa, Kraków, Warszawa, Warszawa, Kraków, ale jesteśmy idealnym przykładem tego, że żadne antagonizmy nie mają miejsca, proszę Państwa. My po prostu wysyłamy sobie dobre fluidy, w dodatku również o kobietach dziś będziemy rozmawiać. Tak się w zasadzie fantastycznie składa, że faktycznie kobiety w mitologii zdają się wieść prym. Nie wiem, jak ty uważasz, Karolino, ale być może te rozmowy pokazują, że wciąż żywa jest tendencja do tego, żeby wykorzystywać do retellingu, ale też do feministycznych narracji, nie pop-feministycznych, od razu zaznaczę, to, co działo się z bohaterkami w mitologii.
No zdecydowanie tak. Ja bardzo się z tego cieszę. Odkrywamy te mity na nowo i że sobie je opowiadamy, i że opowiadają je sobie kobiety na nowo, i że te książki to nie są tylko takie książki, które się kupuje, żeby ładnie wyglądały na półce, bo mają wspaniałe okładki, ale też to są książki, które są, które żyją, które tak jak, tak jak mamy te, te książki, jak chociażby Kirke, autorki, która się nazywa właśnie, aż tutaj zerknę, żeby nie pomylić jej nazwiska, tak, Madeleine Miller, w tej pięknej złotej okładce.
Mhm.
Więc to żyje, wracamy, myślimy o tym, gadamy o tym, dyskutujemy o tym i no zresztą twoje rozmowy też są tego najlepszym przykładem. Więc to jest, więc to jest fajne, ale to też pokazuje, mam wrażenie, to jak uniwersalne są te historie.
No właśnie, bo pojawił się w dwudziestym wieku taki trend, który zaprosił nas do takiej, do nowego spojrzenia na mity, nie tylko jako religijny de facto zbiór wyjaśnień tego, jak jest skonstruowany ten świat, ale do tego, żeby opowiadać nimi rzeczywistość, czyli jakby na nowo odkryliśmy właśnie tak jak mówisz, ten y, niezwykły w zasadzie sposób opowiadania o tym, co nas dotyka, a jesteśmy, jak wiemy i jak przypomnę, no mnóstwo lat po. <laughs> W związku z tym tak, to, że to wciąż w jakiś sposób opowiada o bieżących wydarzeniach, to jedno, ale nie zawsze. Bo w tym momencie z perspektywy ludzi w dwudziestym pierwszym wieku spoglądamy krytyczniej. Siłą rzeczy spoglądamy już z zupełnie inną świadomością społeczną. Dzisiaj będziemy spoglądać w taki sposób na mit o Demeter i Korze Persefonie, Persefonie Korze.
Jestem bardzo ciekawa, dlaczego go w ogóle wybrałaś, bo wydaje się, że on jest bardzo ograny.
No właśnie, ja nie wiem, czy on jest taki ograny, chociaż rzeczywiście jest to jeden z tych najbardziej popularnych mitów.
Mm.
Popularnych tutaj stawiam w cudzysłów, nawet zdaje się w, w pytaniach maturalnych się znajduje.
Tak.
Dla mnie, wiesz, ja jestem mamą, mam dwie nastolatki w domu, jestem też córką, <laughs> jestem wnuczką i mam wrażenie, że bardzo intensywnie żyję w takiej energii kobiet, w takiej energii różnych pokoleń kobiet, które tam mają sobie różne rzeczy do powiedzenia, do wyrzucenia, <laughs> do załatwienia między sobą.
Mm. Tak, tak, to prawda.
To jest ta dynamika ym, bardzo złożona. I wydaje mi się, że kiedy jest coś tak bardzo, bardzo trudnego, no to te uniwersalne opowieści jakoś wjeżdżają na pełnej <laughs> wtedy.
<laughs>
One tu się bardzo, bardzo sprawdzają. I ja ym, przyznam, że ym, sięgnęłam ostatnio do, do tego mitu o Demeter i Korze w takiej książce Ziarno granatu, która się ukazała dwa lata temu albo trzy lata temu w wydawnictwie Agora.
Świetna antologia.
Tak.
Mhm, mhm.
Wspaniała antologia, w której wspaniałe polskie pisarki na nowo opowiadają, opowiadają mity. I tam Elżbieta Cherezińska opowiada o Demeter i Korze. I ja sobie tak to przeczytałam niedawno i popatrzyłam na to zupełnie innymi oczyma. No właśnie, jako ta matka i jako ta córka, chociaż chyba tu najbardziej się we mnie te wszystkie matczyne motywy odezwały. I pomyślałam sobie, o rany, jakie to jest aktualne, jakie to jest mocne, jakie to jest trudne, jak to ze mną rozmawia.
To wiesz co, ja cię tutaj zatrzymam, bo co jest aktualne, co jest trudne? Bo kiedy myślimy o tym duecie Demeter-Persefona, no każda z nich ma swoją historię. Każdą z nich jakoś tam możemy analizować.
Mhm.
One oczywiście też mają punkty wspólne i połączenie, które nazwałabym już z perspektywy swojej, współczesnej, nieco toksyczne jednak, do czego być może przejdziemy.
Mhm. Mhm.
Natomiast co ty wyciągnęłaś z tej relacji cierpiącej, poszukującej matki, od której oderwano podstępem córkę, w jej niezgodzie na zaaranżowane małżeństwa, a w zasadzie chęć Hadesa do tego, żeby ściągnąć ją do podziemi. W, w to wszystko oczywiście był wmieszany Zeus. No i ta matka snująca się po świecie, opłakująca, pozbawiająca ludzi jedzenia. Co w tym micie jest najbardziej w takim razie aktualne i dojmujące?
To są dwie rzeczy, które jakoś do mnie szczególnie intensywnie przemawiają. I teraz powiem coś bardzo trudnego i coś bardzo niepopularnego może, ale powiem To podkreśliwszy, że ja bardzo kocham moje dzieci i że chciałam zawsze być matką i że ja to macierzyństwo wybrałam świadomie. Ono jest ogromnym wyzwaniem. Nie sądziłam, że ono będzie tak wielkim wyzwaniem i to co roku jest, jakby co miesiąc są nowe rzeczy, którymi muszę się mierzyć i też ja się muszę jako osoba nieustannie rozwijać i wznosić się na wyżyny. Ale jest coś w tym ujęciu, też mówię o, o tym ujęciu Cherezińskiej tego mitu, gdzie macierzyństwo jest klątwą.
Mhm. Mhm.
Jest to jakiś rodzaj klątwy, jest to coś, jest to taka sytuacja, w której matka, wydając na świat dziecko, traci część siebie i ona tej części nigdy nie odzyskuje.
Mhm.
I jest to, zobaczmy na, na tą, na tą Demeter, która chodzi po świecie, która szuka tej córki, która też nie może się w żaden sposób uwolnić od tego przymusu poszukiwania jej. Choć Kora, no to pewnie też zależy od ujęcia, od tego, kto ten mit opowiada, ale Kora nie jest małą dziewczynką. Kora jest młodą kobietą.
Mhm.
Więc, a ta matka dalej jej szuka, to znaczy, choć właściwie może mogłaby powiedzieć, dobra, no tak wybrała, gdzieś zniknęła, ma prawo do tego, żeby żyć swoim własnym życiem. No a ta matka szuka, tak jakby rzeczywiście straciła część siebie. No zresztą my w tej chwili już przecież wiemy, że następuje ta wymiana komórek, prawda, między matką a dzieckiem i że my mamy, że te, te, te fragmenty naszych, na, naszego nawet ciała są zawsze w, w, ciała, w ciałach naszych dzieci i, i to się też, to też działa w drugą stronę. Teraz pewnie jakieś herezje biologiczne opowiadam, bo ktoś, kto jest naukowcem, pewnie by to pięć razy piękniej ujął, ale ja to w taki mój humanistyczny sposób rozumiem, no tak uproś...
Tak jak tak czujesz, tak opowiadasz.
Tak, także tak to opowiadam, teraz mówię. No, no, no więc to macierzyństwo jako rodzaj klątwy, coś takiego, co się pojawia w momencie, kiedy to dziecko przychodzi na świat i pozostaje z nami. I nawet jak ta relacja jest trudna, no to my i tak w tej relacji jesteśmy. I ta relacja też mam wrażenie, że jest asymetryczna.
Mhm. Ale w jakim sensie?
To znaczy zawsze matka, no właśnie zobacz, zobacz, zobacz nawet w tym micie, to jest tak, że ta matka bardziej potrzebuje córki niż córka matki.
No właśnie, wiesz, dlatego zaryzykowałam y, od razu taką tezę toksyczności tej relacji, bo y, kiedy słucham cię, y, kiedy mówisz o wyrwaniu czy utracie jakiejś części siebie, czy tej międzykomórkowej, y, czy międzygenowej wymiany, jakkolwiek byśmy to nazwali, czy humanistycznie, czy biologicznie, wszyscy myślę, że intuicyjnie wiemy, y, o czym rozmawiamy, y, i pewnego jej przymusu poszukiwania, to równocześnie mam wrażenie, że raczej powinno to być wezwanie do takiego rozliczenia czy próby redefinicji w ogóle matki jako takiej.
Mhm.
Bo przecież zagarnięcie czy próba decydowania, Wiesz, mamy zarzut do patriarchatu, ale dla mnie Demeter też decyduje za córkę.
Mhm. Mhm.
To jest dla mnie niepokojące ogromnie w tym micie.
Mhm.
Wiesz, nie wiem, z kim bardziej sympatyzuję. <laughs> Zaczynam się teraz zastanawiać.
Czy z Demeter, czy z Korą?
Mm.
Tak, oczywiście, że tak. To ona, a poza tym zobacz, że ona nie jest w stanie mm, wykonywać swojej, swojej pracy, czy też swojej misji życiowej. Ona nie może dowozić plonów, dopóki tej córki koło niej nie ma.
Mhm. No my to pięknie...
I, i to jest też niesamowite, że... Mhm.
Przepraszam, że tak ci wchodzę w słowo, bo my to pięknie romantycznie opowiadaliśmy przez stulecia. Czyli cierpienie pozbawia możliwości, tęsknota pozbawia możliwości funkcjonowania w taki, a nie inny sposób. No ale dlaczego nie opowiadać o tym, no właśnie, że nie radzi sobie de facto matka z utratą?
Tak, matka sobie nie radzi z, z utratą, matka jest niepełna, matka jest no, niepełnowartościowa w swoich własnych oczach, nie może bez tej córki funkcjonować. Jest to jakiś rodzaj toksycznej relacji, czy też jak mówi Marta Niedźwiecka, radioaktywnej, <clears throat> bardzo mi się podoba to sformułowanie, ale wiesz, to mnie, to, to mnie prowadzi do tego drugiego wątku, o którym zaczęłam mówić, że mnie tak bardzo porusza, a mianowicie taki, że to jest takie gloryfikowanie dzielności Demeter.
<laughs> Tak. Mhm.
Jak ja nie cierpię tego, że w naszej kulturze my kobiety, a już w szczególności matki, musimy być takie super dzielne i że to bycie dzielną jest czymś, co zasługuje na szacunek. Ja bym bardzo chciała nie musieć być dzielna. I nawet jak czytam teraz ten mit o Demeter i Korze i jest opowieść o tym, że ona szuka tej córki dziewięć dni, dziewięć nocy, bez jedzenia, bez picia, bez snu. Ach, mała dziec taka kobieta, nie? Tak.
Mhm.
To jest coś, co mnie, już niezależnie od tego, czy ona jest toksyczna wobec tej córki, czy nie jest toksyczna, ale że właśnie taka, taka wizja tej matki, która odrzuca siebie, um, odrzuca też te podstawowe potrzeby i idzie, szuka tej córki, zagląda we wszystkie możliwe kąty, zaczepia różne osoby po to, żeby tę córkę znaleźć. I my jej tak bardzo kibicujemy, no bo właśnie taka ona dzielna.
I to też wzbudza zresztą, czy porusza Heliosa, który donosi jej de facto, czyli lituje się nad nią, to jest może lepsze określenie, lituje się nad tym udręczonym ciałem matki i mówi jej, gdzie przebywa córka. Mm, ale później ten mit się rozwija. Tak, tak sobie, wiesz co, myślę, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, że oczywiście sam fakt tego ciężaru tęsknoty i braku wiedzy o tym, co się dzieje z dzieckiem, bez względu na to, ile ma lat, jest jakoś dla mnie mentalnie dopuszczalny.
Mhm.
To jest pewien chaos, to jest instynkt, to jest poszukiwanie ym, i tak dalej, i tak dalej. Ja mam większy problem z tym, jak się ten mit rozwija, czyli że godzimy się na podział. Podział wytworzony poza osobą zainteresowaną, że determinujemy nasze życie i świat, w którym funkcjonujemy, trzymajmy się nawet tego podziału na pory roku, czyimś byciem obok nas lub brakiem.
Mhm. Mhm.
Tu jest niepokój.
Tak, jest, jest ten niepokój, no bo wydaje mi się, że to jest też bardzo takie patriarchalne, a może wręcz matriarchalne <laughs> ujęcie, ale na pewno z tego starego porządku, w której no dziecko jest, no musi być podporządkowane rodzicowi yy, i rodzic dysponuje, no dysponuje losem tego dziecka, nawet dorosłego dziecka.
<laughs> Mm.
Yy, I to wiesz, wystarczy popatrzeć no nawet do pokolenia jeszcze naszych matek, naszych babek, gdzie to było absolutnie oczywiste.
Mhm.
I wydaje mi się, że my się gdzieś tam powoli próbujemy z tego wyplątać, ale to nam wcale tak łatwo też zawsze nie idzie. Potem gdzieś my jako córki z tym poczuciem winy wędrujemy w świat.
Mm, tak, to prawda, to prawda.
Prawda? No, ale wiesz, jeszcze o jednej rzeczy chciałam, tak sobie pomyślałam, no bo tak jak już mówiłyśmy, są różne wersje tego mitu i tam się je na różne sposoby opowiada, ale jedna z tych wersji jest taka, że kiedy Demeter chodzi po świecie i szuka tej swojej córki i pyta też swoich braci i siostry o to, czy coś słyszeli, no to oni wszyscy się tam odkręcają, wykręcają, nie, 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 nie.
Mhm.
I zanim się jeszcze pojawia Helios, pojawia się Hekate, bogini zemsty.
Mhm. Mm.
I ona jest w zasadzie pierwszą osobą, która tej Demeter zrozpaczonej pomaga, która nawet mówi jej, tak ja słyszałam krzyk Kory, ja słyszałam, coś, coś było na rzeczy.
Mhm. Tak.
I to jest też, zobacz, niezwykłe, że ta kobieta, która jest taką boginią ciemności, ta kobieta, która jest bez, ma tylko białka oczu, taka straszna, że ona jest tą jedyną osobą, jako też trochę wyklęta przez pozostałych, przez pozostałych bogów, która przychodzi i mówi tej Demeter udręczonej, dobra, ja ci pomogę. Ja ci pomogę, ja powiem ci, jak to jest naprawdę.
Mhm.
I dla mnie to też jest cudowna opowieść o, o takim też kobiecym wspieraniu się, wiesz? Jakoś mnie to porusza, że ta, ta dobra, taka odrażająca Hekate jednak wyciąga rękę do Demeter w tej trudnej sytuacji.
Mhm. Czyli widzisz w tym jakiś taki element siostrzeństwa w sytuacji granicznej?
Mhm, tak, tak sobie myślę o tym. Tak.
Mhm.
I też takiej jakiejś, wiesz, odwagi, no bo to też wymaga odwagi, żeby, żeby spojrzeć matce w oczy i powiedzieć, tak, coś się złego zdarzyło, słyszałam to.
Mhm.
Um, mhm.
Mów, mów, proszę, proszę, bo ja się tak, wiesz, za, um, zatrzymałam się teraz przez chwilę, nie dostrzegając być może wcześniej y, faktycznie jakiegoś elementu siostrzeństwa. Y, Zawsze mam, wiesz, wątpliwości, więc pozwól, że być może jeszcze się spotkamy i porozmawiamy o roli tutaj kobiety, wiesz, kolejnej.
Natomiast chciałam cię jeszcze podpytać, wiesz co, o ziemię, bo nawet jeżeli spojrzymy na imię Demeter i człony, z których się składa i pójdziemy tym prostym kierunkiem, czyli matka i ziemia, zastanawiam się, czy ty w ogóle w tym określeniu idziesz dalej i dostrzegasz po prostu bóstwo kobiece, takie, które leży u zarania?
Wiesz, no jest coś w tym, znaczy ta, ta, ta sama um, możliwość wydawania na świat jest coś, jest czymś, co się tak bardzo mocno wiąże z kobiecością, więc te, te plony, to rodzenie, nawet, nawet zobacz, używamy po polsku tego samego słowa, prawda, że tam obrodziła, obro, obrodziło w tym roku.
Mhm.
Więc mam wrażenie, że to jest takie bardzo, bardzo kobiece i, i ta ziemia z tym, z, z tą swoją wilgocią, z tym swoim takim zapachem jakoś i też tym brudem, <laughs> który się wiąże, jakoś, jakoś mam wrażenie, że jest, no jest, no jaka jest, no bliska jest nam, po prostu jest nam bliska.
<laughs> Dokładnie. Mhm.
Ale czy to oznacza, że tylko, że tylko kobiety mm, mogą, wiesz, rodzić i tylko kobiety mogą, mogą, no w fizycznym sensie tak, ale ja myślę sobie, że to jest w równym, w równej mierze przywilej, co też obciążenie.
Mhm, to prawda. A powiedz, co sądzisz o takich zmianach, które... Bo widzisz, powiedziałaś o tym, że ty nie chciałabyś być, nie, nie, nie chcesz musieć być dzielną, że to jest ta opowieść właśnie takiej udręczonej matki pewnej poświęceń. Ale jak zmierzyć się z figurą matki, którą przecież absolutnie gloryfikowaliśmy przez stulecia, jako tej, która, no właśnie, decyduje za, dysponuje osobą, która gra na siebie, która jest wyrachowana, bo przecież i takie mm, próby opowiedzenia tej historii na nowo się pojawiły y, już po dwutysięcznym roku y, i badacze w taki sposób próbowali też opowiadać tę historię, że Persefona jest udręczoną córką, jest córką w, uwikłaną w tak okrutną relację, że robi wszystko, żeby móc się od matki uwolnić.
Mhm.
Czyli matki, która jest zbyt dominującą jednostką, zbyt chorą, taką trochę wręcz handlującą córką. Oczywiście tutaj mielibyśmy też te, te uderzenie, to uderzenie takie najbardziej tradycyjne, to fallocentryczne, czy jakby pierwotnego mitu, patriarchatu. Ale czy nie czujesz pewnego niepokoju? Ja trochę stoję w kontrze do tego, co ty mówisz, doskonale cię rozumiejąc, ale gdzieś tam podbieram, wiesz, te warstewki, które warto być może dostrzec.
Mhm. No wiesz, na pewno to jest ten model, z którym my się musimy mierzyć i ten mit też nam o tym przypomina i też te interpretacje, o których mówisz, no one są właśnie o tym, że Gdzieś widzimy te, te, te nasze matrony, które po prostu podejmują decyzje i które dyktują, dyktują swoim córkom w takim poczuciu, no, że je posiadają, dyktują, dyktują im różne życiowe, życiowe ścieżki.
Mhm.
Jasne, że tak. To jest na pewno też bardzo, bardzo wa- ważny motyw, szczególnie, że no właśnie Demeter jest no, tą boginią, tą jedną z no, córką, córką Rei i, i, i córką Kronosa i jest tą taką bardzo silną, ważną postacią. Postacią też, która wie, prawda? No bo tu znowu jeszcze do tego wchodzi ten motyw tej, tej, tej starej kobiety, chociaż ona nie jest stara, no powiedzmy dojrzałej kobiety, która wie, w odróżnieniu od tej młodej, która nie wie jeszcze, która nie rozumie.
Mhm.
To jest ta matka, która jej zakazuje sięgnięcia po, po narcyzy, bo ona wie lepiej.
Mhm.
No ale przecież jakąś taką immanentną cechą młodości jest łamanie zasad, sprawdzanie, testowanie granic, poznawanie. I, no i tak się właśnie nad tym, nad tym można by pochylić, czy w tej, w tej naszej rzeczywistości, w której my żyjemy, nadal jest tak, że ten dojrzały naprawdę wie, a ten niedojrzały nie wie i nie rozumie.
No tutaj sprawa się komplikuje, bo mamy jeszcze narcyza, czyli kwiat, który no, wprowadzał chaos, zamęt, sprawiał, że odchodzi się od zmysłów, <laughs> więc tutaj dla mnie młodość Persefony też zyskuje dodatkowy wymiar, to znaczy, no właśnie, czy szala przechyla się na y, stronę Demeter, czyli podst- nie, nie, nie tylko podstęp, ale też omamienie, czy tępienie zmysłów Persefony, która właśnie jako ta młoda, testująca, czy próbująca nawet czegoś innego, nie zdaje sobie do końca sprawy z tego nawet, czy się buntuje.
Mhm.
To taki, wiesz, wielopiętrowy, <laughs> wielopiętrowe oszustwo.
Mhm. Tak. Tak, ale też zobacz, że ona w ogóle kieruje się tak bardzo zmysłami, no bo przecież ostatecznie też zjada ten, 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 ten granat, te ziarna granatu zjada.
No ale to w ogóle jest podpucha Hadesa, no.
No to jest podpucha Hadesa, ale właśnie to jest o tym, że ona jako osoba młoda, jako osoba, która się kieruje właśnie impulsami, ale też kieruje się, ona jeszcze idzie za swoimi zmysłami, ona jest ciekawa, ona chce sprawdzić, ona jest, no właśnie, impulsywna, no i widzi coś ładnego, to go chce, to, to chce to, to, to sobie wziąć.
<laughs>
Widzi coś smacznego, coś, co ją intryguje, chce tego spróbować. I wydaje mi się, że to jest taka też naturalna kolej rzeczy.
A powiedz, w opozycji do tych cech, które wymieniłaś, Jeżeli nie stawiamy Demeter, bo już wiemy, że nie chcemy jej stawiać w pozycji takiej, czy w wizerunku takim, w jakim była przedstawiana, czyli tej sędziwej, bardzo poważnej, świadomej kobiety, dojrzałej kobiety z tym wieńcem na głowie, to jeżeli byśmy pozbawili ją takich cech, to kim może być współczesna Demeter?
Mm. Mhm.
Jaka jest współczesna matka?
Mm.
Taka, która nie poddaje się, taka, która, je, która jest bardziej odważna, która pozwala na błędy. To by były przymioty dojrzałej i świadomej matki, nie kobiety przez chwilę?
Tak, myślę, że tak. Myślę, że chciałabym taką, tak, takich Demeter więcej, takich Demeter, które po pierwsze rozumieją, że dzieci, że córki, no, synowie też <laughs> popełniają błędy i że to jest naturalna kolej rzeczy. I że można się uczyć tylko na własnych błędach, na cudzych się nie można uczyć, <laughs> nawet jeżeli, to, nawet jeżeli mówimy o, o cudzych jako o błędach swoich rodziców. I myślę, że byłoby wspaniale, gdyby ta Demeter nie miała takich też gwałtownych emocji w sobie i gdyby też potrafiła trochę więcej wolności tej córce zrobić.
Mm.
Tak, mówię, mówię, mówię celowo, używam celowo tego czasownika zrobić, no bo to jest też jakaś robota, którą my musimy matki wykonać.
Tak, to prawda. Proszę Państwa, właśnie skończył nam się czas. W związku z tym, tak, już, tak jak czułam, ja myślę, czy ja cię mogę, Karolino, zobowiązać do tego, żebyśmy wróciły do tej rozmowy, bo y, mam takie, wiesz, poczucie, że y, być może wymagałoby teraz, czy ta rozmowa wymagałaby tego, żeby w ogóle postawić przed nami takie zadanie na przyszły tydzień y, lub kolejny po prostu odcinek, żeby zdefiniować matkę i córkę obecnie, tego, czego się nauczyliśmy i może właśnie odwrócić kolejność, czyli bardzo mocno osadzić się w teraźniejszości i spróbować wcisnąć w przeszłość to, co już wiemy.
<laughs> Już? Dobrze.
Ja sobie jeszcze, wiesz co, pogrzebię, bo jest parę tytułów, które myślę, że moglibyśmy, mogłybyśmy Państwu podrzucić do poczytania i do przeanalizowania sobie w kontekście Demeter i Persefony. Tak.
Tak jest. Bardzo to, bardzo to jest świetny pomysł i też wrzucę jeszcze taką myśl, żebyśmy pogadały o instynkcie macierzyńskim. Czy to jest prawda, czy to jest, czy to jest nomen omen mit.
O!
<laughs>
Fantastycznie. Proszę Państwa, to mamy zadanie na kolejny odcinek. Karolina Oponowicz była moją i Państwa gościnią. Ja oczywiście zachęcam teraz do czytania mitów i do powrotów do przeróżnych tekstów starożytności i nie tylko. No bardzo Państwu dziękujemy za uwagę.
Dziękuję, Georgino, dziękuję bardzo.